Cześć. Znajdujemy się przed siedzibą Szlachetnej Paczki w Konstancinie. Bardzo dobrego projektu. Porozmawiamy z koordynatorką, z Karoliną Mazowiecką, a następnie odwiedzimy rodzinę, która będzie obdarowana przez wolontariuszy i przez darczyńców. Zapraszamy. Jest z nami Karolina Mazowiecka, szefowa akcji Szlachetna Paczka Konstancin.
Witam serdecznie.
Powiedz nam proszę, czym jest projekt, na czym on polega?
Szlachetna Paczka jest to projekt społeczny, obywatelski, polegający na pomocy ludziom, którzy znaleźli się w niezawinionej biedzie i przez to w bardzo trudnej sytuacji materialnej. Projekt Szlachetna Paczka od trzynastu lat ma niezmienny cel. Jest to mądra pomoc, gdzie konkretny człowiek pomaga konkretnemu człowiekowi, spełniając potrzeby za pomocą listy szczególnych potrzeb danej rodziny.
To bardzo szczytne. Powiedz nam proszę, jak było w tamtym roku, bo wiemy z tego, co już nam wspomniano, że akcja jest cykliczna. Jak to wyglądało?
Tak, akcja odbywa się co roku, w pierwszy finał zawsze odbywa się w pierwszy weekend grudnia. W tamtym roku Szlachetna Paczka pierwszy raz pojawiła się w Konstancinie. Mieliśmy ośmiu wolontariuszy, którzy odwiedzili ponad dwadzieścia pięć rodzin. Ostatecznie w projekcie znalazło się szesnaście rodzin. Oczywiście była to pomoc konkretna według idei Szlachetnej Paczki i plusem było też to, że zaczęliśmy edukować nasze społeczeństwo konstancińskie, czym jest taka, taki projekt i przez to wydaje mi się, że integrować jednocześnie.
Dziękujemy. Zapraszamy teraz do odwiedzenia rodziny.
Co? Nie, no doniesiemy chyba do końca, co? Co? Też tutaj wszystko? Tak, tak, wszystko. To idziemy po resztę.
Proszę, proszę, proszę rozpakowywać od razu. Proszę patrzeć, co tam się... Ja nie wiem, czy to dla ciebie akurat. Chyba to było dla ciebie.
Wow. Widziałeś?
Co to jest?
No a tu co?
Bartosz? Co ty masz?
No, odwiąż.
Samochody.
No Proszę.
Słyszysz? Chodź. Weź sobie ten tort i...
No jest, jest. Z boku tu.
Przepraszam.
Proszę.
szesnaście.
O matko.
Dziewczyny, do roboty.
Już wam pomogę.
Który dzisiaj, bo ja już datę straciłam.
Siódmy.
To tylko podziękowania dla darczyńcy.
Nie mogę tego wyjąć.
Tu sobie. No daj mi papier.
To zostawiam na pamiątkę.
Jak się Państwo czują teraz w tej sytuacji?
E, szczerze w szoku. Naprawdę.
Aż tak bardzo?
Chcieliśmy bardzo podziękować darczyńcy
Po, chcieliśmy podziękować dar, darczyńcy za to, no.
za to wszystko.
Bardzo serdecznie i
A szczególnie pani Marcie.
szczególnie.
Bardzo. Naprawdę jesteśmy zaskoczeni, tym bardziej dzieci na pewno.